Właśnie widziałem mamę.
Może to ktoś do niej podobny.
To ona. To możliwe, żeby czarodziej powrócił do życia?
Blady cień, esencja zmarłego czarodzieja, który cię szuka w ważnych dla niego miejscach.
Mamo! Mamo! Czekaj! To ja, twój syn.
Mój syn?
Tom, wątpię, żeby coś pamiętała.
Wracasz ze mną.
Nie, nigdy, nie tam!
Co jest?
Powiedz mi, co ty robisz.
Z przyjemnością.
Oni klonują twoją mamę. Wciąż na nowo.
Czarodzieje kontra obcy. Ostatni dzień, część druga.
Takie urządzenia jak te są na całej waszej planecie. Gotowe do stworzenia genetycznych kopii twojej matki.
Ironia, że to matka naszego wroga będzie karmić nekrosów swą magią przez kolejne wieki, jest rozkoszna.
Nie. O nie!
A może by tak nasz czarodziej docenił pokaz naukowego geniuszu nekrosów, wasza ekscelencjo?
Nie sądzę!
Znakomity pomysł, techniku Jetro 15. Do dzieła!
Przestań! Natychmiast!
Tom! Rozszczepią cię na atomy!
Twój przyjaciel jest bystry.
Klon jest kopią czarodziejki w każdym genetycznym szczególe.
Wydobyć magię!
Nie! Przestańcie, błagam!
Rozumiem, że to dla ciebie przykre. Nasz głód też jest przykry. Magia we wszechświecie już prawie wymarła.
Tak! A czyja to wina?
W ten sposób produkujemy niewiele odpadów.
Technologia nekrosów jest bardzo wydajna.
Stworzyliście hodowlę ludzi. To obrzydliwe!
Jesteśmy niezwyciężeni.
Straciłem mamę lata temu. Walczyła z magiczną istotą.
Wręcz przeciwnie. To nie była magiczna istota. To była sonda nekrosów wysłana na ziemię po magię.
Bzdura! Mama Toma ją zniszczyła, a na was magia nie działa!
Widziałem eksplozję.
Mamo!
Widziałeś, jak to się teleportowało na ziemską orbitę. Stamtąd wysłało sygnał i czekało, aż się pojawimy.
Podczas badania odkryliśmy ślad DNA czarodzieja.
Twoja mama była odważną kobietą i potężnym czarodziejem, ale popełniła błąd, walcząc z nauką nekrosów.
Zabiliście moją matkę!
W krótkim czasie wasza cała planeta stanie się jedną wielką fabryką klonów.
To jest tylko takie nasze centrum kontroli wielu baz na Ziemi. By zacząć produkcję, czekają, aż wyślemy im stąd sygnał zawierający DNA czarodziejki. Wtedy klony zaczną się rozwijać.
A co z ludźmi, którzy tam żyją?
Są bez znaczenia. Nie mogą przeciwstawić się nekrosom.
Zamierzasz nas zgładzić.
Osobiście uważam, że powinieneś być unicestwiony już dawno temu.
Trzymajcie się z dala od tych chłopców! Mątwogłowe potwory!
Chodź, mamo, musimy się stąd wydostać!
Co? Co to takiego? Co się ze mną dzieje?
Nie martw się, mamo, to tylko magia. Żywa, niekontrolowana, zadziwiająca magia.
Nie ma czasu na wyjaśnienia. Nie tutaj.
Chodźmy. Czas do domu.
Niech żyje potęga Nekronu!
Masz nowiny dotyczące mistrzowskiego planu?
Czarodziej Niziołek odkrył bazę. I uciekł z jednym z klonów.
Klon jest nieistotny, to sukces planu jest najważniejszy. Rozpocząć drugi etap.
Co król rozkaże, zaraz się stanie. Rozpoczniemy przygotowania. Ziemia stanie się nekrońską fabryką klonów czarodziejów. I żaden czarodziej, ani człowiek nas nie powstrzyma.
Byłam tu już kiedyś.
Tu mieszkasz. Ze mną i z tatą.
Z kim?
Cześć, Tom. Czyszczę kuchenkę.
Ta.
Gdzie babcia?
Pewnie szykuje coś w swoim kotle, wiesz. Gdyby to była, nie mielibyśmy tego bałaganu. <laughs> Muszę jeszcze naprawić kosiarkę.
Mama nie pozwoliłaby ci naprawiać jej w kuchni.
Tam. Jak się pobraliśmy, miałem motor. Mówię w czasie przeszłym, bo był w kawałkach. Porozrzucany po całym domu przez 2 lata, więc kosiarka w kuchni to nic takiego.
Wiem, że za nią tęsknisz.
Jasne, że tęsknię. Co jest? Tom? To niemożliwe.
To ona, tato. Nekrosi sklonowali ją.
Co?
Ta istota to byli nekrosi. Sonda szukająca magii. Znaleźli jej DNA i zrobili eksperymenty. Tworzą jej kopie. Karmią się jej magią.
Posłuchaj mnie teraz. To nie ona, Tom. Wiem, że chcesz, żeby to była ona, ale to nie jest twoja mama. Ona to podróbka.
Nie, tato. Ona straciła pamięć. Nie zna mnie, ale czuję, że to ona. Zawsze to czułem.
Witaj. Ty jesteś ojcem Toma.
Helen? To naprawdę ty?
Kochana moja. Komnato Crow, otwórz swe drzwi. Kiedy usłyszysz puknięcia trzy. O!
To miejsce jest cudowne.
To sekretna komnata czarodziejów, która podążała za magicznym rodem Crow od początku.
Jak mogłam zapomnieć coś tak wspaniałego jak to?
Technicznie rzecz biorąc, nie zapomniałaś. Nie widziałaś tego. W pewnym sensie odrodziłaś się.
To wciąż moja mama, Benny.
Oczywiście, że tak. Genetycznie jest dokładnie taka sama. Ale jest jak twardy dysk, na którym nigdy nic nie zapisano.
Możesz nie mówić o mojej żonie jak o kawałku twardego dysku?
Przepraszam, panie Clark.
Ja chcę pamiętać. Chcę pamiętać każdego z was. Chcę być osobą, którą byłam.
Wiem, kim jesteś, Helen. Wszyscy chcemy ci pomóc.
Tak. To nie wystarczy. Widziałam te stworzenia Nekrosów. Wiem, dlaczego tu są. Jesteście w niebezpieczeństwie. Powstrzymam ich.
O, ty naprawdę jesteś moją córką.
Czyli to jednak prawda. Młoda pani Crow powróciła z zaświatów.
Chwila. Moon o tym wiedział?
Nie chciałem cię martwić, tato.
Randall Moon, Hobgoblin i strażnik komnaty. A także, z tego co słyszałem, klucz do zaginionej pamięci młodej pani.
Możesz jej pomóc?
Magia komnaty już jej pomaga. Tak samo jak magia kochających ją osób. Ale jej wspomnienia wszystkie czekają. Tutaj.
To może zadziałać. Nosiła ten amulet prawie całe swoje życie. A jest w nim magia tak stara, jak nasz ród Crow.
Sprawię, że wrócisz, mamo. I nigdy więcej nie pozwolę ci odejść.
Helen!
Nie, Michael, nie zbliżaj się teraz. Dotknij Helen, a stracimy ją. Na zawsze.
Michael, chodź, popatrz! Och, kochany.
Helen!
Tom!
Michael,
Pamiętasz mnie?
pamiętam wszystko. Pamiętam, kim jestem. I pamiętam, co się stało. Nekrosi zabrali mnie z twojego życia, Tom. Ale teraz wróciłam. I tym razem powstrzymamy ich.
Jak ci idzie naprawa?
Defekt jest niewielki. Magia klonów czarodziejów jest potężna, ale nie zogniskowana.
Dobrze. A co z anteną?
Technik Jetro 15 robi na dachu ostatnie poprawki.
Ojciec każe aktywować klonowanie roślin na ziemi, zanim czarodzieje stawią się przeciwko nam.
Konfiguracja systemów klonowania potrwa zaledwie chwilę. Ale potem to już tylko kwestia wysłania sygnału. Każda z fabryk klonów będzie działała jeszcze przed zachodem słońca.
I wtedy nekrosi będą ucztować już zawsze.
Jest fabryka. Tam, przy wyjeździe.
To boczna droga. Może nie będą jej obserwować.
Załatwię to.
Którędy nie pojedziemy, nekrosi mają swoją straż.
Będę przygotowana.
Cześć, Tom.
Katie!
Przykro mi. Trochę mu się zejdzie. Julia przyszła do Romea.
Umawiają się?
Martwiłam się o ciebie.
Serio?
Jasne. Jesteśmy przyjaciółmi i mieliśmy razem obejrzeć film, nie?
Tak, oczywiście. Tylko nie teraz. Nie mogę. Przepraszam.
Tak, jasne.
Mam sprawy rodzinne do załatwienia.
Nie mogę w to uwierzyć. Ostatni raz, kiedy widziałam Toma, był chłopczykiem.
Będziesz miała dużo czasu, by to nadrobić, kochanie.
Chcę ją zobaczyć. Teraz.
Chodźmy więc.
Więź między czarodziejką i jej synem jest niezwykła. Wiedziałeś, że możemy dzielić się nawzajem magią?
Tom zawsze wiedział, kiedy mama z nim jest. Nawet jeśli jej nie widział.
Dokładnie. A matka czarodzieja zawsze wie, zawsze czuje. Czasem nawet za dużo. I wiem, że to nie potrwa długo.
Wyglądają razem słodko. Jest taki przystojny.
To dobry chłopak. Może będzie świetnym czarodziejem. Nie żebym się znał. <laughs> Bardzo tęsknił. Ja również. Tak bardzo.
Czuję się, jakbym cały czas tu była. Wczoraj nie miałeś siwych włosów. <laughs> A Toma interesowała tylko piłka nożna.
No tak. Wiele się zmieniło.
On dojrzewa, Michael. I będzie cię potrzebował.
Raczej nas oboje. Helen.
Bądź przy nim, Michael.
To musi być straszne, stracić mamę. Jeśli chciałbyś z kimś pogadać, to ja jestem.
Dzięki.
Tylko nie gadaj o futbolu.
Myślałem, że lubisz futbol. Byłaś na wszystkich meczach.
To nie znaczy, że lubię futbol. <laughs> To pa.
Michael, nie możesz mu powiedzieć. Obiecaj mi. Powstrzymanie nekrosów będzie wystarczająco niebezpieczne i bez jego zamartwiania się.
A ja mogę się zamartwiać?
Pamiętam, mamo, co zawsze powtarzałaś, kiedy byłam mała.
<laughs> Martwienie się o jutro jedynie odwraca uwagę od tego, co masz dziś.
Co się dzieje?
Czas rozwiązać sprawę nekrosów.
Wszystkie fabryki na Ziemi są gotowe?
Systemy są włączone, ekscelencjo. Niedługo będziemy gotowi do transmisji sygnału.
Niepokoi mnie, że ten czarodziej niziołek będzie sabotować nasz podstęp.
Więc musimy się przygotować. Był godnym przeciwnikiem, ale przestał być na nas odporny.
Podwoili straż.
Mają też psa. Warki Lexi nie są głupi. Spodziewają się nas.
Słuchajcie, może to zły pomysł, ale potrzebujemy wsparcia. Więcej czarodziejów.
Nie, nie mamy czasu. Dobra, zaklęcia policzone, Tom?
Dwa.
Ja też dwa.
I dwa, to sześć.
Czyli niemagiczny zespół dotrze tam za pomocą mózgu, mięśni i dobrego wyglądu, tak, Benny?
<laughs> Tego nam potrzeba.
Pamiętaj, kochanie, magia nie skrzywdzi tych drani, ja to wiem.
Nie martw się, mamo. Razem ich pokonamy. Przepraszam.
Mamo!
Zabrała mi zaklęcia.
Szo, sza, da!
Mamo!
Przykro mi, Tom. Wtedy w zamku naraziłam cię na niebezpieczeństwo. Nie popełnię tego błędu, to zbyt niebezpieczne. Będziesz wspaniałym czarodziejem, Tom, czuję to. Ale nie mam już czasu.
Tato, zatrzymajmy ją!
To magiczny mur! Nie możesz uciec! Nie możesz nawet użyć magii! Można go zburzyć jedynie z zewnątrz.
Intruzi! Stać!
Mistragda! Siad!
Musi być jakieś wyjście. Nie pozwolę, żeby mama walczyła sama z nekrosami.
Powtarzam, można go zburzyć tylko z zewnątrz przy pomocy czarodziejskiego przedmiotu.
Czekaj, mówiłeś, że strażnik miał psa?
Dokładnie. No i?
Po co magia? Macie mnie.
Tak mi przykro.
Klonie! Wystarczy.
O, jest!
Dobry piesek, przynieś patyk, patyk. Dobry piesek, chodź tu. Chodź. Dobry piesek, dobry.
Szybko! Ratujmy mamę!
Poszukajmy jej.
O, rodzina Clarków znów razem.
Szkoda, że na tak krótko.
Coś ty jej zrobił!
Materia klona jest niestabilna. I tak się dziwię, że nie rozpłynęła się wcześniej.
Nie. Ona ma magię. Mnóstwo magii. Może żyć!
Nie, Tom, nie mogę. To, co ze mną zrobili, jest nienaturalne. To wbrew naturze. Wbrew magii. Nie może trwać. Zawsze o tym wiedziałaś, mamo.
Tak, kochanie. Wiedziałam.
Mój czas skończył się 6 lat temu. Moje miejsce jest w zaświatach.
To kłopotliwe. Szczególnie, że chcieliśmy ekstrahować twoją magię na skalę przemysłową.
Nie, kiedy wciąż mogę wypowiedzieć zaklęcie, używając mocy 1000 klonów. Waszta Sechda!
Nie może używać magii, ale może użyć elektryczności!
Wracamy na Zarantulus!
Świetnie! Wynoście się!
Myślicie, że nas pokonaliście? Nie, czarodzieje, już za późno. Mistrzowski plan jest nietknięty. Nekrosów czeka uczta!
To koniec.
Tak, udało się, mamo. Zniszczyłaś to miejsce.
Nie, Tom. Mój czas tutaj dobiegł końca. Zaklęcie zabrało mi całą energię.
Nie. Nie możesz odejść. Nie pozwolę.
Nie, synu.
Nic nie możesz zrobić, Tom. Nikt z nas nie może. Takie właśnie jest życie.
Miałam szczęście, Tom. Mogłam być z tobą jeszcze jeden dzień. Dzień, którego nigdy nie powinnam mieć, ale go miałam. Tak bardzo cię kocham. Was wszystkich. Zaświaty mnie wzywają. To takie piękne.
Mamo. Nie.
Żegnajcie.
Mamo.
Zrobiła to, co musiała, Tom.
Nie chciałem jej stracić. I to znowu.
Wiem, synu. Wiem. Ja także nie.
O nie. Nie jest dobrze. To światło nie wróży nic dobrego.
Co oznacza?
Stąd kontrolowane są fabryki na całym świecie. A oni mieli wysłać sygnał, żeby ustawić je online. To jest właśnie to. Wysyłają go.
Musimy to zatrzymać.
Szybko. Na dach. Tam musi być antena.
O nie! Spóźniliśmy się. Już wysyła sygnał.
Zrób coś z tym!
Ben, ale niby jak? Jestem zbyt słaby. Mama myślała, że będę wielkim czarodziejem. Zawiodłem ją, jestem bezużyteczny.
Nie, nie jesteś. Wiem o tym. Zrób coś, zanim będzie za późno.
To dla ciebie, mamo.
Zawsze tu będę, Tom. Dla ciebie.
Mamo.
To nie jest klon. To moja córka. Prawdziwa Helen. Czarodziej z zaświatów. Blady cień Helen.
Wypowiedz ze mną słowa magii. Mach, szan, zach, da.
Kocham cię, mamo. I nigdy nie zapomnę.
Ja też cię kocham, mój waleczny czarodzieju. Mój synu. Błogosławmy źródła wszechmagii.
Udało ci się!
Nie. Nam się udało. Mnie i mojej mamie. Zniszczyliśmy wszystko. Wszystkie fabryki, DNA, klony, wszystko. Wymazaliśmy program. Nekrosi już nigdy nie zrobią klonów. Przenigdy.
To niemożliwe!
To nie pomyłka! Nasze przyrządy to potwierdziły. Wszystkie narzędzia do klonowania na Ziemi zostały zniszczone.
Czarodziej Niziołek! Tom Clark! To jego sprawka!
Koniec tej zabawy! Musimy zniszczyć czarodziejów! Od teraz to jest wojna!
Tylko nasza magia została we wszechświecie. Nekrosi wyczerpali wszystko. Pokonali każdego czarodzieja na każdej planecie. Ale koniec z tym. Bo teraz ja stawię im czoła. Za naszą magię. Czarodzieje kontra obcy.
I tym razem, cokolwiek się zdarzy, czarodzieje zwyciężą.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Teletun Plus Studio Sonika. Reżyseria Leszek Zduń. Dialogi polskie Joanna Pach. Dźwięki montaż Maciej Sapiński. Organizacja produkcji Agnieszka Kudelska. Wystąpili Bartosz Obuchowicz, Mateusz Narloch, Dorota Zięciowska, Robert Tondera i inni.